Zaprzeczeniu.
Premier złożył podpis pod decyzją prezydenta, by wybór nowego prezesa Izby Cywilnej Sądu Najwyższego nadzorował tak zwany neosędzia, czyli Krzysztof Wesołowski, wyłoniony przez upolitycznioną K R S. Zaskoczeni posłowie koalicji rządowej zażądali wyjaśnień.
Nie podoba się to lewicy, że neosędzia dostaje dzisiaj legitymację premiera.
Dziwne jest, że premier wyraził zgodę, czyli złożył podpis pod tym postanowieniem.
Nie będę owijał w bawełnę, chcę bardzo wyraźnie powiedzieć. Nastąpił błąd.
Tak dziś oznajmił premier, mówiąc, że każdego dnia podpisuje wiele dokumentów.
Urzędnik odpowiedzialny za przygotowanie do podpisywania nie dostrzegł polityczności dokumentu.
Czyli nie sprawdził, że chodzi o neosędziego. Ten urzędnik to minister Maciej Berek, który oddał się do dyspozycji premiera, ale ten dymisji nie przyjął.
Biorę na, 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 na klatę.
Czy leci z nami pilot? Jeśli premier Tusk podpisuje dokumenty i nie wie, co podpisuje?
Podpisu premiera nie da się jednak cofnąć. Neosędzia organizujący wybór prezesa Izby Cywilnej Sądu Najwyższego dopuści zapewne do konkursu innych neosędziów. Premier to jednak bagatelizuje.
Tak czy inaczej większość neosędziowska i tak doprowadziła do, do, do rzeczy, które zamierza zrobić.
Donald Tusk zapewnia, że nie układał się z prezydentem w sprawie sądownictwa.
Po ludzku bardzo proszę, żeby, żeby już tak nie spekulować o jakichś politycznych układach z prezydentem w tej sprawie.
To sugerowali politycy i sędziowie, przypominając o spotkaniu Donalda Tuska z Andrzejem Dudą na pokładzie tego okrętu O R P Kościuszko.
Nie, to nie są żadne szersze porozumienia.
Ucinał podejrzenia szef